Cześć kochani, pokażę wam dzisiaj nowy numer gazetki. Jak widać, ja jej, to jest jedenasty numer. Ja jej jeszcze nie otworzyłam, więc otwórzmy. Jeżeli będziecie słyszeli jakieś huki, to tu się bawi. No ale bierzmy się za otwieranie. Ja już tutaj ucięłam, ale jeszcze nie patrzyłam, co jest w środku. No, tak jak gazetka wygląda. Zacznijmy może od gazetki, chociaż nie, od dodatków. Śmieć tutaj. Postaram się tego nie zepsuć. Nawet się udało. O! Nawet się udało, zostało mi takie coś. Hmm, może zacznijmy od pudełeczka. A, tu mamy taki napis. Ściśle tajne pudełeczko, bransoletka, ściśle tajne pudełeczko. To ja sobie to zostawię. Takie coś. I tu mamy takie fajne pudełeczko. Tu mamy takie śliczne motylki. Tu mamy Violetę, Diego i Leona. I tu są taką kokardkę ładną. Aż to jest takie zwykłe tekturowe, wiecie. Takie zwykłe. Tu można na przykład bransoletkę włożyć i mamy takie ładne. Śliczne, mi się bardzo podoba. A. I właśnie teraz przechodzimy do przepięknej a, bransoletki. Ona będzie niestety na moją rękę chyba za mała, ale czekajcie, zobaczę. Mm. Ech. No niestety. Trudno, za mała. Ona jest taka z filcu, ale czekajcie, no może mi się uda.
Nie, nie da się jej zapiąć. Niestety. Przykro mi strasznie. Tak się z niej cieszyłam. Bo ona ma taką malutką łapkę. Taka śliczna. No i ona może iść do tego ślicznego pudełeczka. Te śmieci tu. A teraz przejdźmy do gazetki. To ja wezmę do gazetki. Wam teraz pokażę to pudełeczko. Takie na kokardkę i bransoletka. To jest zwykła tekturka. I tu mamy jedenasty numer gazetki. Reprezent bransoletka pudełeczko. Nadchodzi trzeci sezon Violetty. Tak ona wygląda. I zobaczymy. Reklama jak zwykle. Tu mamy spis treści. Sceniczne kreacje. Tu mamy tą gazetkę. Ja ją sobie właśnie chyba kupię, bo widziałam ją w kiosku. Tutaj do niej będzie maskara i błyszczyk prawdziwej gwiazdy. Że ona kosztuje chyba piętnaście złotych, a to jest bardzo cieniutka gazetka, ale zobaczę. I tu mamy sezon trzeci, nowi bohaterowie. Tu mamy Nikolasa, Jerry, Piki, Piki, Pi, Piskila, coś takiego, to jest mama Ludmiły i będzie chodziła z tatą Violetty. No ale nie będę wszystkiego mówiła. Mm, tu jest Milton. I tu mamy Klementa. Przepraszam, to mój pies. Pusia. Hmm. Zostaw. Hmm. Idź stąd. Pusia. Mm, tak. Mamy trzeci sezon. Tu mamy odrobinę ryzyka. Zawsze. Diego i Maxi. Diego, Maxi. Flamenco to jest to.
Tu nadal mamy flamenco. Tu mamy uśmiech, proszę. Tu mamy nadal uśmiech, proszę. To są takie ładne zdjęcia Violi. Przepraszam, bo mam katar. Co to jest? Różne rodzaje. Łatwo je yy, zrobić. Tu mamy test. Czy jesteś duszą towarzystwa? Tu mamy prześliczny, po prostu cudowny plakat. Wolałam, żeby to była Viola z trzeciego sezonu i Leon, ale uśmiech Mercedes, trzeci sezon. Gero dla ciebie, trzeci sezon. Pusia! Tu taką piękną Mechi. Mechi i Ruggero. Inaczej, no Ludmiła. Ej! Ludmiła Federico albo Mercedes Lambre, Ruggero Pasquarelli, czy jakoś tak. Taki śliczny. Ej! No, spokój. Jezu, przepraszam. Chodź tu. Siedź tu. E, Tu mamy mowa kwiatów. Pusia. Przepraszam. Idź. Mowa kwiatów. Mamy królowa kwiatów. Klasyczne kwiaty. Eleganckie kwiaty. I jaskrawe kwiaty. Różne każdą okazję. I przepraszam. Siedź tu. Siedź. Nowy rama, nowy romantyk w modzie. Romantyczna historia. Z pazurem. Czas na tul. Miękko kość. Tak. Mm, tu mamy dalej romantyczny top.
Tu mam reklamę czarownicy. Znajdź swój styl. Kolejna, trzecia reklama. I tu jak zawsze dużo o modzie. Moda i styl. <clears throat> Jak pięknie. Tu mamy za kulisami i tutaj mamy ten serial I Love Violetta. I Love Violetta. Tu mamy taki za kulisami jakby. Tak. Otwieram serialu mamy konkurs. O! Wygraj spotkanie z Justyną Bojczak, spędź dzień w Warszawie i zrób zakupy ze stylistką. Myślałam, że z Violettą jakieś nagrody. <clears throat> Tu mamy oczywiście różne yy, zagadki. I tu kolejny numer, który ja na pewno będę miała. Muszę go po prostu mieć. On będzie to numer dwunasty, który wyjdzie dwudziestego ósmego listopada. Za niecały miesiąc. I tu taki dodatek. Trzeci sezon ciekawostki z zakulis. Tak. I są reklama kart. Activity Cards. Jeszcze raz przelecę. Jest tutaj trzydzieści stron. A więc, a więc <clears throat> to były moje nowe rzeczy z Violetty. <clears throat> Jeżeli filmik Wam się spodobał, dawajcie łapki w górę. No jeżeli nie, niestety w dół, ale mam nadzieję, że się Wam spodobał. <clears throat> Przepraszam. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!